Artyści biorący udział w festiwalu to ludzie w różnym wieku, od studentów do emerytów, zajmujący się różnymi gałęziami sztuk plastycznych. Tym, co ich łączy, jest głębokie zaangażowanie emocjonalne w działalność artystyczną.
30 czerwca w Galerii Pałacu Kultury Zagłębia znajduje się wystawa w ramach Art Passion Festival. Jest to olbrzymi festiwal organizowany przez Stowarzyszenie Twórców Kultury Zagłębia Dąbrowskiego. Druga edycja. Na wystawę zgłoszono ponad 750 prac praktycznie z całego świata, bo to nie są tylko prace z Polski, ale także z zagranicy. Jury po burzliwych obradach z tych 750 prac wybrało tylko 500 i te prace Pałac Kultury u siebie prezentuje. Jest to malarstwo, fotografia, rzeźba, haft artystyczny, ceramika, także bardzo olbrzymi przekrój prac, które znajdują się na wystawie, tak samo olbrzymi przekrój tematów i technik, które się tutaj znajdują. Wystawa po zakończeniu ekspozycji w Pałacu Kultury będzie udostępniana także w innych partnerskich placówkach, między innymi w Czeladzi i w Sosnowcu.
Ta wystawa jest imprezą o charakterze cyklicznym.
Tak, teraz gościmy u nas drugą edycję Art Passion Festival, natomiast pierwsza edycja miała miejsce 2 lata temu, w roku 2013 i z racji tego, że Pałac Kultury był w remoncie, prezentowana ona była w hali Expo Silesia. Na wystawę składa się naprawdę bardzo dużo prac różnych artystów i różnoraki przekrój. Niewiele instytucji ma takie zaplecze, żeby móc zaprezentować całość. Samej fotografii to było 70 sztuk, haftów podobna ilość, przy czym tam były też i hafty proste, i krzyżykowe, i serwety haftowane praktycznie z różnych stron świata. Malarstwo, które tutaj mamy zaprezentowane olejne i akwarela, to jest ponad 150, prawie 200 eksponatów z samego malarstwa. Także olbrzymi zakres tej wystawy. Bardzo ciekawi twórcy się prezentują, bo są to artyści nieprofesjonalni, którzy nie kończyli Akademii Sztuk Pięknych, którzy malują z pasji tworzenia i z chęci malowania tak naprawdę. Dlatego też jest różny poziom. Niektóre prace są naprawdę na bardzo wysokim poziomie, gdzie widać, że jednak ci artyści nieprofesjonalni też mają nam coś do powiedzenia o świecie współczesnym i o klimacie i kondycji kultury i sztuki.
Twórców nie ogranicza tematyka, łącznie nadesłano blisko 700 prac z całej Polski i z zagranicy. Te niezwykłe dzieła można podziwiać aż do 30 czerwca w Galerii Pałacu Kultury Zagłębia oraz w holach, natomiast od 6 lipca do 30 sierpnia w galeriach i muzeach na terenie Zagłębia Dąbrowskiego, na tak zwanym finisażu. Dzieła prezentowane będą m.in. w Muzeum Zagłębia w Będzinie, w Galerii Sztuki Kana Art w Sosnowcu oraz w Galerii Sztuki Współczesnej Elektrownia w Czeladzi.